Okej, Stanisław Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł, jeśli nie pomyliłem. E, przepraszam, witam serdecznie, tu, e, tu stacja Stefan Quebec dziewięć, Olga Jadwiga Natalia przez Paweł. E, odbieram wielkie proszę.
Super, witaj, dzień dobry Bart, Bartku. Operator Paweł w drodze na Śnieżnicę, opiera, odbieram z raportem pięć pięć. pięć pięć dla Ciebie, proszę bardzo, mikrofon do Ciebie, tu S P zero, Roman Paweł przez Paweł.
Okej, S P zero Roman Paweł przez Paweł, S P dziewięć jeden przez P. No tam życzę, nie wiem, czy będziesz aktywował Śnieżnicę, ale jeśli tak, to życzę udanej aktywacji oczywiście. E, dużo łączności, może jak będziesz tam wołał, to się zgłosimy później. Tutaj idziemy dalej na Błatnią e, z Klimczoka, więc, więc może się zgłosimy. No a na razie udanej wycieczki i do kolejnej łączności siedem trzy.
siedemdziesiąt trzy S Q dziewięć O J N przez P, tu S P zero R P przez P, cześć, hej. S P dziewięć Ludwik Ewa Ewa przez Paweł, S P zero Roman Paweł przez Paweł.
Witam Cię, Pawle, może się w takim razie jeszcze usłyszymy, jak już dojdziesz na Śnieżnicę. E, z mojej strony szczyt Lubomir, numer referencyjny mm, Stefan Paweł, Barbara Zygmunt zero pięć zero, zero pięć zero.
Ok, pozdrawiam, do następnych. S P dziewięć L E E przez P, S P zero R P przez P, dzięki, cześć.
Dziękuję, pozdrawiam, zapomniałem podać swojego imienia, moje imię Damian. Damian moje imię, Q T H Kraków. Mikrofon do Ciebie na koniec.
Ok, pozdrawiam, a tak dla informacji to stacja klubowa, teraz taka bardziej pokazowa łączność, łączność siedemdziesiąt trzy do następnych.
Dziękuję Ci w takim razie, pozdrawiam e, Ciebie i ewentualnych słuchających siedemdziesiąt trzy, a na częstotliwości pozostaje stacja Stefan Paweł dziewięć Ludwik Ewa Ewa, aktywacja szczytu Lubomir.
S P dziewięć Jadwiga Dorota przez P, tu S P zero Roman Paweł, dzień dobry, witaj Kuba. E, raport dla Ciebie pięć jeden, pięć jeden, e, radiostacja przenośna pięć watów mocy wyjściowej, antena helikalna. E, w drodze na Śnieżnicę, w drodze na Śnieżnicę, także pewnie jak będziemy u góry, to, to się będę jeszcze odzywał. Pozdrowienia w takim razie i do następnych łączności. S P dziewięć Jadwiga Dorota przez Paweł, S P zero Roman Paweł przez Paweł.
Zero Roman Paweł Paweł, S P dziewięć Jadwiga Dorota Portek. Dzięki siedemdziesiąt trzy i yy, dobrej pogody i spokojnego zejścia i tam odezwij się ze szczytu. A na częstotliwości dalej stacja Stefan Paweł dziewięć Jadwiga Dorota Portej w programie Sota Szczyty Górskie w eterze Wołaj słucha.
zero Roman Paweł przez Paweł.
Kręciłem się, S P zero, Roman Paweł na Paweł. Piątka, piątka dla ciebie, piątka, piątka. Yy, powiedz mi, a twoje Q T H skąd nadajesz yy, z tego Portape?
E, tak, witaj, operator Paweł i Góra Śnieżnica. Śnieżnica, e, raport dla Ciebie piątka, dziewiątka, piątka, dziewiątka, ok?
Tak, tak, a jesteś już na samym szczycie, a będziesz aktywował tutaj do soty ten, tą śnieżnicę?
Nie, nie, dzisiaj nie aktywujemy znaku klubowego jako SOTA, także Śnieżnica, ale bez aktywacji.
Tak, tak, ale jesteś na szczycie, mogę to zalogować jako tutaj moją łączność summit to summit. Znaczy się jako, jako tutaj góra z górą.
Tak, tak, tylko my nie będziemy logować, więc nie wiem, czy to się będzie liczyło, ale jak najbardziej Śnieżnica, piątka, dziewiątka, jeszcze raz dla Ciebie. Jak, się do, jak byłeś na przeciwnym kierunku, to, to piątka, siódemka, to tak informacyjnie. pięć watów i antena helikalna, radiostacja przenośna. Pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy. Stefan Quebec dziewięć, Roman Natalia Wanda przez Paweł, Stefan Paweł zero, Roman Paweł również przez Paweł, stacja klubowa.
Fajnie, zwał jak zwał, czy będziesz notował, czy nie, ja notuję S P zero, Roman Paweł na Paweł, S Q dziewięć, Roman Natalia Wanda przez Paweł, tak mówię, piątka, piątka na Koskową. Już to lepiej tutaj sygnału od ciebie nie wycisnę, ale to wiadomo, ja tutaj trochę większą mocą pracuję i na kierunku, więc to tak leci jak leci. Pozdrawiam, miłego spacerku i mm, spokojnego zejścia, bo na pewno na Śnieżnicy to jeszcze śniegu jest sporo, jeszcze tak do informacji mi powiedz.
No właśnie okazuje się, że nie. Resztki śniegu to są takie może dwa, trzy plastry po kilka metrów kwadratowych, ale to w zasadzie tyle. Bardzo dużo, duży ruch turystyczny, bardzo mało wiatru. Przez te ostatnie nasze dni to tutaj wiało na południu, a, ale, ale tutaj jest spokój. Także bardzo, bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że na Koskowej podobnie.
Tak, pięknie, pięknie, pogoda wyśmienita, więc trzeba korzystać. Pozdrawiam, jeszcze zawołam tu parę stacji. Są proszę stacje summit to summit, zapraszam. Słyszę, więc wolna częstotliwość koledzy, ten kolega co tutaj czekam, proszę, z mojej strony częstotliwość wolna. Jesteś tutaj z tą stacją przez Paweł? Proszę Jacku, summit to summit.
Maria, Jadwiga, Dorota.
Stefan Quebec dziewięć, Maria Dorota Natalia, łamane Paweł, Szczyt Jałowiec, S P, Barbara Zygmunt zero dwadzieścia dwa.
C Q, C Q siedemdziesiąt trzy. A na częstotliwości dalej pozostaje stacja Stefan Paweł dziewięć, tylko sobie jeszcze czekoladę podjada.
S P B Z zero dwadzieścia dwa dziesięć po.
S P dziewięć Jadwiga Dorota Portable w programie Sota.
Fajnie, S P dziewięć M D N na Paweł, S Q dziewięć R N W na Paweł, dla formalności Mirek, piątka dziewiątka, S P B Z zero pięćdziesiąt siedem, Koskowa Jacku. Miłej aktywacji, dzięki za summit to summit, pozdrawiam.
Pozdrawiam, piątka dziewiątka, siedemdziesiąt trzy, ahoj, Mir.
Oj, do usłyszenia, Q R Z.
Stefan Quebec dziewięć, Olga Zygmunt Maria.
C Q, C Q, C Q Sota.
Wanda Lucyna.
C Q Sota.
Proszę tą stację Wanda Lucyna.
Woła stacja Stefan Paweł dziewięć, Jadwiga Dorota Portable w programie Sota, szczyty górskie E T Ż.
Okej, witam Mirku. Stefan Paweł dziewięć, Ksawery, Wanda Lucyna, Lesiek.
Woła stacja Stefan Paweł dziewięć, Jadwiga Dorota w programie Sota, szczyty górskie
Krynica z Jaworzyny Krynickiej pięć dziewięć odbieram. Proszę.
Fajnie, super, S P dziewięć Ksawery Wanda Lucyna, S Q dziewięć R N W na Paweł.
E T Ż. Woła i słucha.
Super elegancko to tutaj idzie, piątka dziewiątka z plusami, pozdrawiam i do usłyszenia.
C Q Sota, C Q Sota, C Q Sota. Phone Station, Sierra Papa Nine, Juliet Delta, woła stacja Stefan Paweł dziewięć, Jadwiga Dorota.
Cześć, dzięki, do usłyszenia.
S Q dziewięć Olga Zygmunt Maria.
Woła i słucha.
O Z M, proszę, S Q dziewięć, O Z M, piątka dziewiątka.
Nie słyszę stacji W S, dziękuję za uwagę, dziękuję za łączność i zgłoszone raporty.
S Q dziewięć Roman Natalia Wanda przez Paweł, S Q dziewięć O Z M, cześć Mirku. E, pięć dziewięć również dla Ciebie, dziękuję bardzo.
Ja przechodzę na dwadzieścia metrów na pasmo dwudziestu metrów. Zapraszam do łączności.
Dzięki, pozdrawiam i do usłyszenia. Czy są jeszcze stacje do S Q dziewięć Roman Natalia Wanda na Paweł, Koskowa Góra, zaprasza.
Stefan Paweł dziewięć, Violetta Maria.
Violetta Maria. S P dziewięć Violetta Maria. Jeżeli znak przekręciłem sufiks, to mnie poprawisz. S P dziewięć Violetta Maria, piątka dziewiątka na Koskowej. Proszę, co dla mnie?
S Q dziewięć R N W przez P, S P dziewięć V M. Witaj Mirku, z tej strony też Mirek. Nadaję z Żywca, raport dla Ciebie to pięć osiem pięć osiem.
Dzięki za piątkę ósemkę, piątka siódemka dla Ciebie. Pozdrawiam.
Dzięki, pozdrawiam.
G R Z.
Musiałbym kogoś z dalszej okolicy do, dopaść, żeby te anteny porównać. No, ale widzę, że nic się z tą antenką złego nie podziało. Była trochę e, rzucana tam, tam i ówdzie. Zmierzyłem, rezonanse się nie zmieniły, także jest super.
No ja no to, wiesz, na taką sytuację, Lesiu, mówię, że to jest złośliwość rzeczy martwych, aczkolwiek źle to jest powiedziane, złośliwość rzeczy martwych. Jak nie potrzeba, to się zdarzają koledzy z Nowego Sącza, koledzy z Bielska Białej, a jak teraz potrzeba, to nie ma ani jednego, ani drugiego. A takie dalekie stacje do, do testowania anten są, no, idealne.
No jeszcze problem polega na tym, że wiesz, żeby teraz tą drugą, prze, przełączyć się na drugą antenę, to muszę tą zdemontować z masztu. Także to pewnie tak z pięć minut by zajęło. No, no ale dobra, na razie zostanę na tej, zobaczymy, może się ktoś pojawi. Jeszcze poskanuję pasmo.
No Lesiu, udanych prób życzę takich czy owakich, dalekich korespondentów, bo się przydali, a ja znowu idę na sotę, bo dzisiaj się, no, takiego ruchu to nie pamiętam, żeby był, ale nie dziwię się, pogoda jest przefantastyczna, ludziska poszli w góry, nie tylko ty.
Do powodzenia, Wiesiu.
No dzięki serdeczne.
Na delegację samochodem.
Konrad tak jeździ czasami do, z pracy gdzieś, no to radio ma w samochodzie, to będziemy testować, jak się to uda kiedyś.
No właśnie, takiego delegata wysłać, wtedy można się mierzyć.
No ale ogólnie na razie jest dobrze, więc nie ma co psuć. Nie wiem z czego jeszcze, wiesz co, jeszcze się zastanawiam, co by było, jakby podłączyć tam normalny kabel z założonymi tylko ferrytami, bo jeszcze przecież tam jest pętla z kabla zwinięta i pytanie, jaki ona ma wpływ na, na ten rezonans, nie? Czy to wpływa, czy nie wpływa, czy tylko transformuje, ale wydaje mi się, że jako cewka, no to w sumie jakiś wpływ ma.
dziewięć w tym momencie, moje imię Michał.
Super, dzień dobry Michale, moje imię Paweł, operator Paweł, Stanisław Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł, Śnieżnica.
Góra Śnieżnica. Raport pięć dziewięć bardzo mocno. Mam pytanie, bo wiem, że jesteś na Jaworzu. Powiedz mi, czy tam obserwujesz taką antenę na drzewie pięć ósmych, taką na pasmo dziesięć metrów?
No wiesz co, jest taka antena tutaj na drzewie, jest jakiś tutaj kompleks y, ogrodzony.
Tak, tak, tak. To tam jest część odbiorcza przemiennika na dziesięć metrów. Czy potwierdzasz, że ta antena jest złamana?
Tak, potwierdzam, jest złamana część, leży na gałęziach u góry.
Dobra, bardzo Ci dziękuję za to potwierdzenie. Tam trzeba się będzie wy-, wy-, wyprawić i ją naprawić i ją no, nową założyć. Pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy, bezpiecznego powrotu i do następnych. Stefan Quebec dziewięć, Tadeusz Ewa Natalia przez Paweł, tutaj Stefan Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł, stacja klubowa.
Dobrze, dziękuję w takim razie y, za łączność, no i wiesz, y, myślę, że tutaj trzeba się wybrać z jakimś lepszym sprzętem, żeby to naprawić wobec tego, bo to jest dosyć wysokie drzewo, ale pewno to wszystko wiecie. Także pozdrawiam i udanej naprawy. Do usłyszenia.
Dzięki, pozdrawiamy.
Częstotliwość S Q dziewięć Tadeusz Ewa Natalia przez P ze szczytu Jaworz S P B Z zero czterdzieści dziewięć, zapraszam.
Świetnie, teraz jest dwójka, teraz jest dwójka dla Ciebie na przemienniku. Czytelność z dużymi trudnościami, ale jest, jest jak najbardziej, wychwytuję, że pięćdziesiąt watów teraz w antenę doogólną, e, że tak powiem, przyłożyłeś, tak? <laughs> Więc, więc jest, jest dobrze. E, operator Paweł, Paweł, moje imię Paweł, nadaje z góry Śnieżnica. Góra Śnieżnica, e, tysiąc, tysiąc, tysiąc siedem metrów nad poziomem morza.
Siedem.
E, radiostacja przenośna V X sześć Jesu, pięć watów mocy wyjściowej, antena helikalna. Pół metra nad gruntem dosłownie. Proszę bardzo, mikrofon do Ciebie, Stanisław Quebec ósemka, Ksawery Wanda. Tutaj Stanisław Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł, stacja klubowa.
Stanisław Paweł zero, Roman Paweł, Stanisław Quebec osiem, Ksawery Wanda. E, witaj, moje imię Tomek. E, nadaję w tym momencie z wieży S P dziewięć dziewięć jeden. Anteny Ground Plane. E, no, tutaj na nadam. E, e, ja tutaj mam takie warunki, że bardzo zarnowa, na odległe bardzo niedobre warunki terenowe, tego nie problem. E, mogę sto wat, ale nie ma to znaczenia. E, także pozostaje nam tylko działanie tak jak e, tak typowo jest się e, propagacja warunków po prostu ode mnie Paweł Może sobie tak e, pływa. Przemiennik odbieram na niecałych jeden M. Niecała jedna trzecia tutaj mam e, wieżycu, więc też nie mam zbyt dobrego sygnału, ale ciebie odbieram bardzo dobrze.
E, do ciebie Stefan Paweł zero, Roman Paweł, P, Stefan Quebec osiem, Ksawery Wanda.
Ok, Stanisław Quebec osiem, Ksawery Wanda. E, tutaj Stanisław Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł. E, tak, potwierdzam, lekkie Q S B, e, wystąpiło, ale to naprawdę takie wyczuwalne, e, bardzo, bardzo nie, niewielkie Q S B, w tym sensie, że z, e, jedynki, jeśli chodzi o taką totalną nieczytelność, e, do, do takiej dwójki, czyli, czyli troszkę lepiej. No coś tutaj z tą propagacją jest, bo nie sądzę, żeby anteną gdzieś tam na prawo i lewo, e, wiatr poruszał, bo, bo to takie Q S B było bardzo, bardzo powolne. E, dziękuję bardzo za łączność. Aha, odebrałem, że odbierasz przemiennik tarnowski na, e, S siedem. E, no świetnie, no tutaj u mnie, e, u nas w zasadzie na, na górze Śnieżnica, e, to przemiennik tutaj zamyka skalę na urządzeniu ręcznym. Bardzo dobrze go słychać. E, stąd też, e, to dobrze, bo gdybym też przemiennik słabo słyszał, to wtedy pewnie byśmy się wzajemnie usłyszeli. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Amatorskie siedemdziesiąt trzy tutaj z góry i do następnych łączności. Stanisław Quebec Tomaszu, Stanisław Quebec ósemka, Ksawery Wanda, kończy Stanisław Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł.
Stanisław Paweł zero, Roman y, Paweł P, S osiem, Ksawery Wanda i jeszcze dla e, uściślenia jeden, jeden i siedem, jeden S, niecały jeden, także malutki sygnał. E, antena jest sztywno umocowana, więc to nie to, to są warunki terenowe. I jeszcze dla przypomnienia, moja lokalizacja to jest Kulno, pod Leżajskiem, mam osiemdziesiąt kilometrów około do e, przemiennika.
Leżajsk? Ulno?
Dziękuję bardzo za łączność. E, życzę e, bardzo dobrego dnia, udanych łączności, bo u mnie jest ciepło, słoneczko, więc również wyruszam, e, że tak powiem, w przestrzeń i oczywiście do następnych łączności. Trzymaj się, pozdrawiam siedemdziesiąt trzy S P zero Roman Paweł P, S osiem Ksawery Wanda. Dziękuję za łączność.
Tak, potwierdzam teraz nie S siedem, tylko S jeden odbierasz przemiennik. Świetnie, Tomaszu. Dzięki bardzo w takim razie e, i do następnych spotkań. To tutaj bardziej takie łączności przeprowadzam e, pokazowe. <laughs> Stacja terenowa, plenerowy, wypad radiowy. Nie, no, w taką pogodę, jaką tutaj na, w Małopolsce e, wszyscy mamy, to, <laughs> to, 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 że tak powiem, grzech by było siedzieć w domu gdzieś tam, czy w domu, czy, czy w klubie i, i majsterkować, bo tak przewidziane był, było dzisiaj, dzisiejsze przedpołudnie i około południe, ale spontanicznie wybraliśmy się w góry, bo to trzeba, trzeba troszkę wyjść na to słońce, bo, bo jest tutaj fantastyczna, świetna pogoda. Wszystkiego dobrego, najlepsze amatorskie siedemdziesiąt trzy i do następnych spotkań. Stanisław Quebec ósemka, Ksawery Wanda, kończy Stanisław Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł siedemdziesiąt trzy.
Potwierdzam, również wyruszam na chwilę e, Cztery Dorota,
Dzięki, cześć.
zero A J A przez P, dzień dobry, na piątkę odbieram.
O M zero Adam Józef Adam, łamane przez Paweł, tutaj Stanisław Paweł zero, Roman Paweł również przez Paweł. Dzień dobry Józef, cześć, witaj. <laughs> Pewnie zdziwiony jesteś, a ja nadaję z klubowego znaku. E, także, e, także miło Cię słyszeć tu na przemienniku. Umówiłem się z Adrianem e, tutaj na tarnowskim przemienniku na Q S O. E, natomiast jak Ciebie słyszałem, no to musiałem się odezwać. Dzień dobry, witaj. Aktualnie jesteśmy na górze Śnieżnica. Śnieżnica tysiąc sześć metrów, tysiąc siedem metrów nad poziomem morza.
Siedem.
Na piątkę odbieram bardzo dobrze. Proszę bardzo. A, dla, przy, dla przypomnienia Paweł. <laughs> E, proszę bardzo, mikrofon do Ciebie, Józef. E, O M zero Adam Józef Adam przez Paweł. Tutaj e, Stanisław Paweł zero, Roman Paweł również przez Paweł.
S P zero Roman Paweł przez P, O M zero A J A przez P. E, witaj Pawle. E, w pierwszym przypadku muszę Ci powiedzieć, że e, sústrasť e, wspólną, wspólna sústrasť po słowacku to jest, e, dlatego że tą informację wiem, która się e, stała, wiem, o co chodzi. No i dlatego, dlatego jeszcze się nie spotkali tutaj na, na radiu, na, e, żebyśmy coś tam powiedzieli, ale, ale jak się powie, uprímnu sústrasť ciebie i całej rodzinie życzę.
Tak, tak, no to, to jest takie e, życie, tak? E, tak to mniej więcej wygląda. Pogoda tutaj u nas w Małopolsce przepiękna. E, przez te ostatnie dni było bardzo, bardzo deszczowo i wiało i taka nieprzyjemna, to znaczy przyja- niesprzyjająca w podróże gdzieś tam w góry, tak? E, no, ale teraz już sezon, mam nadzieję, że się rozpocznie na całego. No i tak jak mówię, dzisiaj plenerowo sprzed znaku klubowego, bo to dzisiaj w Nowym Sączu taki nasz radiokluczowy dzień wewnętrzny, w tym sensie, że spotkanie, no ale nie moglibyśmy siedzieć na miejscu <laughs> gdzieś tam przy radiostacji, tylko trzeba było po prostu spontanicznie skorzystać z tej pogody i no i jesteśmy dzisiaj na Śnieżnicy, jeszcze w paśmie obywatelskim koło godziny osiemnastej. Dzisiaj będziemy się aktywować pewnie z innej góry, więc takie, takie to prace w eterze. Nadaję w tym momencie z radiostacji przenośnej V X sześć z pięciu watów mocy wyjściowej, antena helikalna, no i co? No i <laughs> tak to mniej więcej wygląda. No, pogoda przepiękna. A powiedz, gdzie ty jesteś, z jakiej radiostacji, z jakiej mocy i no i przede wszystkim jaka u ciebie pogoda. Proszę bardzo, Jo-, Józef, mikrofon na, do ciebie na Słowację. Olga Maria zero, Adam Józef Adam przez Paweł. Tutaj Stanisław Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł.
S P zero Roman Paweł przez Paweł, tutaj Olga Maria zero, Adam Jadwiga Adam przez Paweł. Wszystko odebrałem ja. Ja się znajduję w tej chwili na górę, która się nazywa Magura. Góra Magura to jest. E, to jest chyba e, dziewięćset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. No i nadaje z, mocy, z mocą cztery waty, z ręczniaczka i anteny samodzielnej pół fali. Pół fali antena, która działa na sto czterdzieści pięć megaherców. No i ręczniak to jest taka Pitera chińska, ale, ale to jest dobre radio Pitera. Pit. E, mikrofon do ciebie.
Wszystko doleciało w stu procentach, piątka cały czas, bez najmniejszego problemu. Fajnie, cieszę się z tego spotkania. siedemdziesiąt trzy najlepsze amatorskie, oby pogoda dopisywała tutaj w naszych e, wspólnych poniekąd terenach, bo przecież Słowacja to też tutaj, e, co prawda od nas, Polski tutaj na południe bardziej, ale, mm, ale przecież e, no sąsiedzi jesteśmy, tak. <laughs> Wszystkiego dobrego dla Ciebie, dla rodziny, dla dzieciaków, dla żony, no i do następnych spotkań w eterze. I mam nadzieję, że kiedyś jak czasy będą sprzyjające, to, to spotkamy się osobiście, tak? Wszystkiego dobrego. siedemdziesiąt trzy najlepsze amatorskie. Olga Maria zero, Adam Józef Adam przez Paweł. Tutaj Stanisław Paweł zero, Roman Paweł również przez Paweł.
S P zero Roman Paweł przez Paweł, O M zero A J A przez P. E, Pawle, wszystko odebrałem sto procent. Tutaj wieje wiatr silny, ale to nie przeszkadza temu. E, Q S O. E, dzięki, no jak powiedziałem, że spotkamy się i osobiście, bo to długo sme się nie widzieli, no i, no i tak, e, jak sytuacja, jak będzie normalna. Ale coś tam już wygląda, że to będzie w porządku coś. No, popatrzymy, poczekamy jeszcze chwileczkę. Na razie pozdrawiam Cię i wszystkich e, i Twoich znajomych. Na razie siedem trzy od Józefa. E, ciao, ciao.
siedemdziesiąt trzy, dzięki, cześć. Stanisław Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł, ok?
Stanisław Paweł zero, Roman Paweł przez Paweł. Witam, odbieram z raportem pięć pięć.
S O?
pięć pięć raport ze szczytu Lubogoszcz S P B Z zero trzydzieści dziewięć. S P B Z zero trzydzieści dziewięć.
Ok, Stanisław Olga dziewięć, e, Tadeusz Adam e, przez Paweł, tutaj Stanisław Paweł zero, Roman Paweł e, przez Paweł. Dzień dobry, operator Paweł, to stacja klubowa, stacja klubowa, znak klubowy. Operator Paweł, odbieram z raportem pięć pięć, e, już schodzimy z Jaworza, z Śnieżnicy, przepraszam, ze Śnieżnicy.
Okej, Paweł, e, dziękuję, dziękuję za raport pięć pięć. E, e, teraz odbieram e, pięć siedem z raportem, pięć siedem raport dla ciebie. E, S P zero R P przez P, S O dziewięć T A przez P. E, operator Sergiej, e, mam na imię Sergiej. E, dziękuję, Paweł, za łączność. siedemdziesiąt trzy, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, siedemdziesiąt trzy najlepsze amatorskie, dobrej aktywacji, bezpiecznego powrotu e, i do następnych spotkań. Stanisław Olga e, zero, tak? zero czy dziewięć? Jeszcze raz potwierdź. E, Tadeusz Adam tutaj, Stanisław Paweł zero, Roman Paweł. Przez...
Tu, foniczna bramka internetowa globalnej sieci Echolink, Małopolska. Stanisław, Roman, dziewięć, Paweł, Olga, Ludwik. Częstotliwość pięćdziesiąt przecinek pięćset trzydzieści megaherców. I D sześć, sześć, dwa, sześć, dziewięć, siedem. Q T H lokator, Karol, Natalia, zero dziewięć, Franciszek, Roman. Dziękuję, do usłyszenia, amatorskie siedemdziesiąt trzy.
Welcome. This is the Internet Voice Gateway six meters band of the Global Echo Link Network from south of Poland. Call station, Sierra, Romeo, nine, Papa, Oscar, Lima. Frequency, fifty point five three zero megahertz. I D number, six, six, two, six, nine, seven. Q T H locator, Kilo, November, zero, nine, Foxtrot, Romeo. Thank you, Amateur seventy-three.
Pięć dla ciebie, piątka, piątka dla ciebie.
Świetnie, piątka, piątka. A e, masz może U S B?
Tak, Roger.
E, możemy przejść na U S B?
E, tutaj?
Tak, na tej częstotliwości.
Okej, spróbujmy.
jeden, jeden, dwa, trzy, tu Stefan Quebec osiem, Paweł Halina Mobil.
No to ra raczej nie to pasmo, sto sześćdziesiąt jeden Echo Whisky sto osiem, tutaj sto sześćdziesiąt jeden Alfa zero zero jeden. Jak to leci, over?
Tak, piątka, trójka, piątka, trójka, jeden, sześć, jeden, Echo Whisky jeden zero osiem z tej strony, over.
E, świetnie, bardzo dobrze. E, dobrze, dobrze. Powiedz mi, jaka odległość między nami tak e, bardzo ogólnikowo?
No wiesz, nie, nie powiem ci, trzeba by to wziąć na mapę, żeby to było prościej sobie wybrać, ale w każdym razie jestem w okolicach Krosna, blisko Krosna, to jest blisko Krosna, termo rzeki, tutaj ta e, nadajnik telewizyjny w okolicach Krosna.
Także gdzieś tu trzeba na jakiejś mapie sprawdzić.
Okej, okej, bardzo się cieszę z tej łączności. W takim razie ja przechodzę na F M. Standardowe wywołanie od godziny tam powiedzmy osiemnastej trzydzieści na trzydziestym kanale e, będziemy tutaj wołać e, i próbować przeprowadzać łączności w paśmie obywatelskim. Także dzięki, Henio, jeszcze raz za próby i do następnych spotkań. E, sto sześćdziesiąt jeden Echo Whisky, sto osiem, tutaj sto sześćdziesiąt jeden Alfa zero zero jeden. Dzięki.
Dzięki, pozdrawiam.